Do uprawy w ogrodzie nadają się grzyby mikoryzowe oraz saprotroficzne. Pierwsze z nich potrzebują do życia symbiozy z systemem korzeniowym konkretnych gatunków drzew. Niestety mikoryza jest skomplikowana i nie każdy grzyb wyrośnie w pobliżu dowolnego drzewa. Do ogrodu bardziej poleca się zatem hodowlę grzybów saprotroficznych. Należą do nich pieczarki białe i brązowe, boczniaki oraz twardziaki jadalne. Odżywiają się one poprzez rozkład drewna, ściółki leśnej i innych substancji organicznych. Grzybnią mogą zostać zaszczepione baloty, kłody drewna czy kostki słomy. Namoczone podłoże szczepimy w kwietniu albo maju zakupioną grzybnią. Baloty i pnie owijamy folią oraz przechowujemy w ciepłym i ciemnym pomieszczeniu. Grzybnia przerasta słomę po około 2 miesiącach, a kłody drewna nawet po upływie roku.